Woda z powierzchni Ziemi przenika do jądra naszej planety. Do takich wniosków doszedł międzynarodowy zespół naukowców. Wyniki tych badań zostały opublikowane w prestiżowym czasopiśmie Nature Geoscience i rzucają nowe światło na złożone interakcje między ziemskim jądrem a płaszczem naszej planety. Okazuje się, że woda z powierzchni Ziemi może wnikać bardzo głęboko w jej strukturę, zmieniając skład najbardziej zewnętrznego obszaru metalicznego ciekłego jądra i tworząc tzw. warstwę podstawową E. Przez miliardy lat woda z powierzchni Ziemi przedostawała się w głąb planety w wyniku subdukcji, a więc procesu, podczas którego płyty tektoniczne schodzą do płaszcza. Na granicy między jądrem a płaszczem na głębokości około 3000 km woda wchodzi w głęboką interakcję chemiczną, zmieniając strukturę ziemskiego jądra. W ramach eksperymentów wysokociśnieniowych zespół badaczy zdołał wykazać, w jaki sposób subdukowana woda chemicznie reaguje z materiałami rdzenia. Nie odwzorowuje to oczywiście zachodzących tam procesów jeden do jednego, niemniej jednak daje badaczom pewne pole do wyjaśnień, jeśli chodzi o anomalie obserwowane przez sejsmologów od wielu dekad. Do tej pory panowało przekonanie, że wymiana materii między jądrem a płaszczem Ziemi jest mocno ograniczona, jednakże to nowe badanie podważyło tę tezę i jednocześnie znacząco poszerzyło naszą wiedzę na temat procesów zachodzących wewnątrz Ziemi. Okazuje się, że globalny obieg wody jest bardziej rozległy niż sądzono, a geochemiczne procesy zachodzące głęboko pod naszymi stopami biorą w nim czynny udział. Już teraz badacze otwarcie mówią o rewolucyjnym charakterze tego badania. Nie tylko ujawniło ono dotychczasową niewiedzę społeczności naukowej, ale i otworzyło pole na nowe, bardziej dokładne analizy. Wiele wskazuje na to, że surowce i minerały, z których czerpiemy obecnie, powstawały w taki właśnie sposób. Czy rdzeń naszej planety kryje jeszcze wiele tajemnic? Bez wątpienia jest ich więcej, niż jesteśmy sobie w stanie wyobrazić. Tym niemniej to nowe badanie nieznacznie zbliża nas do nierealistycznej, zdawałoby się, misji pełnego zrozumienia naszej planety. Tak jak zawsze zapraszam Was do wyrażania opinii na ten temat poniżej w sekcji komentarzy. Zachęcam również do klikania w dzwoneczek, rozważenia wsparcia naszej działalności, no i oczywiście życzę Wam wszystkim wspaniałego dnia. Trzymajcie się.